Maska 42. Facet, co nic nie pamięta. Zjawisko wygodnej amnezji. Może być powiązane z dysfunkcją aktywności hipokampa i czołowej części mózgu, odpowiedzialnej za pamięć i samorefleksję. Ale narcyz nie tyle nie pamięta, co selektywnie nie chce pamiętać. Wyłączając tak naprawdę informacje zagrażające jego samoocenie lub wizerunkowi. To forma dysocjacji z komponentem manipulacyjnym. U narcyza jest to unikanie odpowiedzialności za konsekwencje i krzywdzące działanie. Gaslighting, ja tego nie powiedziałem, wymyślasz sobie, przesadzasz, albo to ty zrobiłaś w ten sposób, to ty tak postępowałaś. Tworzenie chaosu narracyjnego, masz wrażenie, że tracisz pamięć. Pozostawia cię z emocjonalnym ciężarem konfliktu, bo on nie wie, o co chodzi w ogóle. U ciebie, u ofiary, zaczynasz ty wątpić w swoje wspomnienia, emocje oraz granice. Możesz dokumentować rozmowy, zapisywać pamiętniki, możesz nagrywać nawet rozmowy, bo czujesz, że wariujesz. Narasta stres chroniczny, poczucie odrealnienia i samotności. Czerwone flagi, brak pamięci o wcześniejszych kłótniach, ranach, obietnicach, oskarżenia, że zmyślasz lub wyolbrzymiasz, albo że tego nie było, albo że ty to zrobiłaś, a nie on. Unikanie rozmów o przeszłości, a jednocześnie nieustanne osądzanie ciebie. Czyli nie chcę do tego wracać, nie ruszaj tego w ogóle. Nie ruszaj, niech to przyschnie. Jak się uwolnić? Ufaj faktom, a nie emocjom. Zapisuj zdarzenia, by nie dać się zmanipulować. Nie oczekuj przeprosin, one nie przyjdą. To najważniejsze dla was. Nie oczekuj przeprosin. Nie nadejdą. Odzyskaj swój głos i pamięć i nie daj się wykreślić z własnej historii. Przykład z życia. Marta zapytała go o bolesną kłótnię z zeszłego miesiąca. Odpowiedział, o czym ty mówisz? Nic takiego nie było. Choć miała wiadomości i nagrania, patrzył na nią, jakby była wariatką. Ta maska to jedna z najokrutniejszych, niszczy twoją pamięć emocjonalną. To powolne wymazywanie twojej wersji rzeczywistości tak naprawdę. Kochani, ten kanał jest dla was. Nie jesteś sam. Nie jesteś sama.